Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach Zapiecka. Dzisiaj obchodzimy zakończenie oktawy Bożego Ciała. Jest to szczególnie uroczysty czas, zwłaszcza na Pogórzu. Po tygodniu uroczystych procesji następuje poświęcenie wianków złożonych z ziół, z owoców, truskawek, kwiatów polnych. Wszystko to właśnie odbywa się dzisiaj na zakończenie oktawy Bożego Ciała. Ksiądz w czasie procesji kroczy uroczyście pod baldachimem i my mamy tutaj takie właśnie głowice yy, od drzewcy, od baldachimu. Także takich głowic jest zawsze cztery, my mamy tutaj dwie te głowice i ten szczególnie bogaty, uroczysty czas oktawy Bożego Ciała jest właśnie dzisiaj zakończony. Jeszcze są inne tradycje oprócz święcenia wianków. Tutaj na Pogórzu przy ołtarzach zawsze stawiano brzozowe gałęzie. Także brzoza jest bardzo ważna w kulturze tutaj na Pogórzu. Symbolizuje odradzające się życie. I te gałązki brzozowe były urywane na zakończenie oktawy Bożego Ciała. Zatykano je na polu, w uprawach, aby chroniły od nieszczęść, czyli od gradu, burz, od szkodników. Było to też, brzoza stawiana była też w czasie wesel, kiedy stawiano tutaj takie uroczyste, powitalne bramy, witano młodożeńców. Właśnie brzoza też była stawiana, te gałęzie brzozy przy tych bramach powitalnych dla gości weselnych i nowożeńców. Dziękuję za uwagę.